Dzień dobry.
Dzień dobry. Siemanko.
Siemanko, dzień dobry.
Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu ekspresowa kuchnia Wioli i Sonu. Dzisiaj chyba najbardziej będzie ekspresowy odcinek w historii. Zawsze tak mówię, jak mam szybki przepis, ale tym razem serio. Będzie przepis na placki ziemniaczane. Może Wam się to wydawać dziwne, bo placki ziemniaczane to przecież polska kuchnia, ale to będą inne placki ziemniaczane, placki ziemniaczane w koreańskim stylu i z dodatkiem sera, który jest teraz zjadany przez mojego małego pomocnika Sonu. Czy ten ser Ci smakuje? Jest dobry. Jakość sera została potwierdzona przez eksperta, więc ja zabieram się do pracy. Do placków ziemniaczanych będę potrzebować ziemniaków. Te placki będą miały bardzo prosty skład, to będą ziemniaki, skrobia ziemniaczana i odrobina soli. To, co nada im pysznego smaku, to ser i dodatkowo zrobimy sobie jeszcze sosik. Te placki ziemniaczane będą krojone inaczej niż polskie placki ziemniaczane. Polskie placki ziemniaczane zwykle trze się na tarce i różnie ludzie robią. Niektórzy trą na takiej tarce o grubych oczkach, a niektórzy na takiej tarce takiej bez oczek, no takiej, która trze na papkę. Co kto lubi? Rzadko kto robi krojone placki ziemniaczane, a te koreańskie są właśnie krojone. Można je pokroić nożem, a można je pokroić tym, co tutaj Sonu pokazuje, czyli taką mandoliną krojącą w paseczki. Oba wyjścia są dobre. Jak jesteście bardzo sprawni w krojeniu nożem, to nie ma problemu z krojeniem tego nożem, a jeżeli macie taką mandolinę, która kroi w paski, to łatwiej będzie tą mandoliną. Wkurzają mnie te zielone ziemniaki, są prawie koloru mojego fartucha. Nic w Korei nie wiedzą o przechowywaniu ziemniaków. Ale kto wie, może my w Polsce też robimy błędy w przechowywaniu ryżu. Przechodzimy do krojenia ziemniaków. Pokażę Wam, jak zrobić to nożem. Bierzemy sobie ziemniaka, kroimy w plasterki. Takie cienkie plasterki, jak najcieńsze, ale nie aż takie jak na chipsy, ale zdecydowanie cieńsze niż plasterki na frytki na przykład. I teraz te plasterki kroimy w paseczki. One mają mieć taką długość jak cały ziemniak, chyba że macie jakieś gigantyczne ziemniaki, ale przypuszczam, że nie. I kroimy tak. Może Wam to przypominać różne inne koreańskie placki, bo to jest bardzo taki typowy dla koreańskich placków sposób krojenia. W Korei są też takie tarte placki ziemniaczane. One bardzo przypominają po prostu polskie placki ziemniaczane. Jak pokroimy ziemniaka, to musimy go włożyć do miseczki z zimną wodą. One, te ziemniaki, muszą sobie postać z 5 minut w miseczce z zimną wodą.
Ja.
Proszę, wkładaj swoje. I jeżeli nie chcemy się bawić w krojenie nożem, to możemy użyć też takiej mandoliny i zrobić tak. Uzyskujemy takie paseczki. Uwaga, paseczek poglądowy.
Jeden tak robi.
Taki duży? To nie, to się nie usmaży.
Taki?
No, dobrze. Paseczki poglądowe, takie zapałki. Może być. Zdecydowanie szybciej robi się to sprzętem. Tylko można się przy okazji pokaleczyć, szczególnie na końcówkach, więc uważajcie. 4 ziemniaki skrojone. Mandolinka się nam już do niczego nie przyda. Jeżeli jesteście wielkimi fanami placków ziemniaczanych, proponuję od razu podwoić proporcje. Ziemniaki się przez chwilę moczą i tak naprawdę mogłabym już tutaj nic nie robić, ale do placków ziemniaczanych, takich koreańskich, niekoniecznie tych z serem, to zęby ci wyszły, <laughs> ale tych z serem też, przyda się sosik. I zrobię taki typowy sos do placków koreańskich, czyli po prostu 2 łyżeczki sosu sojowego, 1 łyżeczka octu ryżowego, pół łyżeczki cukru. Konieczny jest ten cukier, ale myślę, że nikt mi tu nic nie zarzuci, bo akurat Polacy są ekspertami w jedzeniu placków ziemniaczanych z cukrem. Co ciekawe, Koreańczykom raczej nie mieści się to w głowach. Pieczywo czosnkowe z cukrem, a owszem. Co jeszcze z cukrem jest?
To mój.
Co twój?
Ja.
Twoja łyżeczka, proszę mieszaj. Co jeszcze z cukrem się je w Korei? Wszystko się je z cukrem, ale do placków ziemniaczanych cukru nikt nie daje. Pokroję sobie też cebulkę. To jest taka zielona cebulka, taka gruba, nie mylić z porem, ale może być cienka zielona cebulka. Po prostu akurat taką miałam i pokroję ją w bardzo cieniutkie plasterki. Dodam do sosu. Ona nada aromatu. Sosik zrobiony to tylko taki bonusik do tego przepisu. Tak, dla taty i mamy. Taki bonusik do tego przepisu. Dobrym wyjściem jest też dodanie zamiast tej cebulki papryczki chili, jeżeli lubicie na ostro. Ziemniaki możemy wyciągnąć z tej wody i będziemy robić placki. Już bardzo szybko to idzie. Ziemniaki najlepiej na sitko. Troszkę pozwalamy im odcieknąć, żeby nie było za dużo wody. I przenosimy do czystej miski. Co ciekawie, w składzie tych placków ziemniaczanych nie ma żadnej cebuli, chociaż można by było tu taką zieloną cebulkę na przykład wkroić, ale nie ma takiej potrzeby i dlatego też dałam cebulkę do sosu, żeby trochę jednak taki aromat był. Skład tych placków jest bardzo, bardzo prosty. Do tych ziemniaków dodajemy odrobinę soli, szczypta soli. Nie możemy jednak przesadzić z solą, bo będzie ser, mamy ten sos, nie może być zasłony. Mieszamy to dokładnie. Dodajemy skrobię ziemniaczaną. Nie dodajemy mąki pszennej, bo skrobia ziemniaczana zapewnia zupełnie inny rodzaj chrupkości. No i dzięki temu też utrzymujemy bezglutenowe placki. No zupełnie inny rodzaj chrupkości jest, kiedy dodamy skrobi ziemniaczanej i zwykle do koreańskich placków wszystkiego, każdego rodzaju dodaje się skrobię. 4 łyżki poproszę.
Teraz.
O tak, taka łyżka. Jedna. Nawet może więcej niż 4, bo spore te ziemniaki były. Druga. Proszę mi, przypomnijcie mi, żebym sobie jakiś słoik na skrobie <laughs> załatwiła, bo trochę się tutaj mój pomocnik musi męczyć teraz. Trzecia. Czwarta. No i tak mało tej skrobi. Jeszcze ze dwie. I mieszamy teraz ziemniaki razem z tą skrobią. W zależności od tego, możemy to zrobić rękami, nie ma problemu. W zależności od tego, ile tam nam wody skapało, ja widzę, że trochę z tych wody w ziemniakach miałam. Możemy dodać jeszcze skrobi. I jak to wygląda tak, to nie ma się absolutnie, to ciasto nie ma się kleić ze sobą. Zacznie nam się kleić na patelni i tak. Jak to wygląda w ten sposób, to przechodzimy do patelni. Mam do wyboru jedną małą i jedną dużą, ale zrobię sobie na dużej. Te placki najlepiej wychodzą, jak się je składa. To będą składane placki ziemniaczane. Patelnię mocno rozgrzewamy. Bierzemy sobie takie coś, to jest bardzo pomocne. Rozgrzewamy patelnię i wlewamy na nią swój ulubiony olej w ilości, no jak do placków ziemniaczanych, czyli dość sporej ilości. Czekamy, aż olej będzie rozgrzany. Jak olej się rozgrzeje, to wykładamy na niego w miarę w okrąg ziemniaki, tak żeby nie były jakieś osamotnione kawałki ziemniaków, tylko tak w miarę razem, ale nie grubo. Bo jak będzie grubo, to się dobrze nie usmaży. Nie możemy też przesadzić z wielkością tego placka, bo będzie nam go ciężko obrócić, więc nawet jak mamy patelnię taką bardzo sporą, to raczej bym tutaj nie szalała i nie robiła placka wielkości całej patelni. Tak w miarę w kółeczko i czekamy w gotowości z obracaczką. Warto przygotować też sobie serek tutaj gdzieś na boku. Ja mam już tarty ser mozzarella, lepiej będzie jak sobie sami potrzecie, ale właśnie ser mozzarella dobrze się tu sprawdza. Jeżeli już brzegi zaczynają się robić mocno złociste, to łapiemy placek i zobaczcie, on się trzyma. No może nie cały się trzyma, ale to nie jest takie ważne. Dobrze, powiedziałam to za szybko. Trzyma się i teraz jednym ruchem. A, Wiola, ty już nic nie mów. Jednym ruchem obracamy placek. To, że nam się tu przepołowił, tylko ułatwi nam sprawę. Kiedy placek będzie już ze spodniej strony też ładnie złocisty, na razie jeszcze nie jest, ułożymy na nim ser. Układamy na placku ser, ale nie na całym placku, bo to utrudni nam pracę, tak na połowie.
I teraz składamy placek mniej więcej na pół. Zobaczcie. Tak to wyszło. Może to nie jest idealne pół, ale nie jest też najgorsze. Obracamy. Matko, ten ser w środku, jak on już cudownie wygląda. Taki roztopiony. Ściągamy placek. Usmażę sobie jeszcze jeden, żeby udowodnić sobie, że jestem w stanie to obrócić. Moglibyśmy też po prostu usmażyć placka z jednej i z drugiej strony i nie dodawać tego sera. Wtedy on miałby taki fajny, okrągły kształt. I to jest wtedy bardzo dobry placek ziemniaczany. Zupełnie to inaczej smakuje niż takie nasze tarte placki ziemniaczane. Fajnie wygląda, tak coś pomiędzy frytkami a plackami. Wtedy z tym sosem, który przygotowałam, smakuje po prostu cudownie. Dam radę. Dałam. Ho, ho. Powiedzmy, że moja linia zgięcia będzie tutaj, więc ja tym razem będę mądrzejsza i sobie ją tutaj delikatnie naznaczę. Można też zrobić tak, że smażymy dwa placki ziemniaczane w całości, potem kładziemy ser na całość i przykrywamy drugim plackiem. To też jest dobry pomysł. Wygląda to teraz tak. Wydaje mi się, że przez ten brak jajka w tych plackach i brak mąki pszennej szybciej się to smaży niż zwykłe placki. Tak to wygląda. Mam też sos. Sos mi się może przydać. A uwaga! Czy wy to widzicie? Przerwę sobie. Ja nie mogę. Tak trzeba żyć. Próbuję. Odrobina sosiku. Nieziemskie to jest. Oczywiście powinnam to jeść pałeczkami, ale wybaczcie. Wybaczcie, nie idzie się, nie da się powstrzymać. Oprócz tego, że z tym sosem smakuje to cudnie, bo ta cebulka tutaj, ten smak leciusieńko słodki, kwaśny i słony cudownie się komponują, to z keczupem też to będzie świetne. O, <laughs> ktoś tutaj przywiedziony zapachem przyszedł. Zobacz. Placka. Proszę, spróbuj sobie.
No tylko.
Dobre? Nawet bez tego sera. To jest pychotka, bo poziom chrupkości, jaki dają te cienko pokrojone ziemniaki z tą skrobią ziemniaczaną, to jest coś pięknego. Zróbcie sobie takie placki w domu. Koniecznie. To był kolejny odcinek z cyklu Ekspresowa Kuchnia Wioli. No teraz akurat tylko moja, ale Wioli i Sonu. Zapraszam. To ja zostaję tutaj z tym drugim plackiem, będę zaraz smażyć następne, a Wam mówię smacznego, więc smacznego i pa pa! Oczywiście subskrybujcie i klikajcie łapki w górę. Pa pa!
Pa, pa, pa.
Tutaj! <laughs>
Pa, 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 pa.